Słyszałem, że można tu zagrać o wysoką stawkę.
Najpierw to trzeba mieć czym. Niech pokaże kartę. Karty w porządku, a na wpisowe ma?
Ma.
No dobrze. Niech poda imię, to dostanie bilet wstępu.
Geralt z Rivii.
Geralt z Rivii. Rozgrywka zacznie się niedługo, ale najpierw musimy pozbyć się hołoty. Niech poczeka. Tylko uczestnicy turnieju, reszta won! Psia! Zapraszamy pojutrze.
No proszę, Geralt z Rivii. A już myślałam, że to będzie bardzo nudny turniej. Ogrywanie rolników, rzezimieszków i fałszywych arystokratów nie dałoby mi aż takiej satysfakcji.
My się znamy?
Powiedzmy, że mamy wspólne znajome. Słyszałam o tobie dużo dobrego, ze szczegółami.
W takim miejscu jak tutaj taka rekomendacja może niepokoić. Jak masz na imię?
Sasza.
I jak dalej? Albo może od razu powiedz, jak naprawdę się nazywasz.
W takim miejscu jak to, Sasza musi ci wystarczyć.
Widzę, że znasz całe towarzystwo. Często bywasz w Pasiflorze?
Czasami można mnie tu spotkać. Nie kojarzę wszystkich graczy, ale... To Patrick Hazelnut. Te trzy nigdy go nie odstępują.
Znałem kiedyś mężczyznę, który zatrudniał dwie zerrikańskie wojowniczki jako obstawę, ale one chyba...
Mają inne talenty. Ten niziołek to Bernard Tule, rolnik. Podobno gra dla przyjemności, ale każdy chce wygrać, prawda? A na tego lepiej uważaj. Niespecjalnie przepada za <laughs> takimi jak ty. To właściwie zabawne, bo Phineas sam jest półelfem. No a o hrabim Tybalcie musiałeś słyszeć. W końcu to on jest organizatorem turnieju.
Nie, nie słyszałem.
Podobno jest bajecznie bogaty. Nie wiem, ile w tym prawdy, ale na pewno było go stać na tytuł hrabiowski.
No dobrze, do zobaczenia później.
Spróbuj porozmawiać z innymi graczami, zanim turniej się rozpocznie. I tak musimy poczekać na hrabiego Tybalta.
Czego?
Często bierzesz udział w turniejach?
A ty co, chcesz mnie wymacać jak dziwkę, zanim się zdecydujesz? Może ci jeszcze karty pokazać albo chujem zamachać.
Zobaczę twoje karty, kiedy zagramy.
Tak wysoko raczej nie zajdziesz, mutancie.
Ależ uśmiech jak pęknięta blizna.
Też jestem tu nowy. Całe wieki zajęło mi uzbieranie wpisowego. Na pieczarkach trudno się dorobić.
Naprawdę jesteś rolnikiem?
A co, nie wyglądam? Mam hodowlę kawałek za miastem. Całymi dniami mógłbym siedzieć i patrzeć, jak rosną.
A co z zapachem?
Jakim zapachem? No, pieczarki pieczarkami, ale czasem trzeba się wyrwać. Moja pani zaraz w płacz, że mnie tu w Novigradzie zatłuką. Ale mówię jej, Hortensio, taka okazja, najlepsi gracze, najrzadsze karty, no to już musiała mnie puścić.
Powodzenia.
Wzajemnie. O, i to jest prawdziwy duch gry. Za to ten półelf o tam od jakiegoś czasu już morduje mnie wzrokiem. <laughs>
O, ten to taki piękny, że ma pewnie problem z samogwałtem.
A,
Wieczny ogień.
Przepraszam, ale muszę się skupić przed rozgrywką.
Właśnie widzę.
Na pewno lepiej na tym wyjdę niż ty na rozmowach z Saszą. Na twoim miejscu bym na nią uważał.
Witam wszystkich na zamkniętym turnieju gry w Gwinta. Przez zamknięty rozumiem nie tylko elitarny charakter tej imprezy. Każdy, kto opuści teren Passiflory przed zakończeniem rozgrywek, zostaje zdyskwalifikowany. To zasada numer 1. Zasada numer 2, 3 i 4. Żadnych awantur, nieczystych zagrań i magicznych sztuczek. Gramy o złote figurki. Zwycięzca dostanie wszystkie oraz nagrodę pieniężną dziewięciokrotnie wyższą od wpisowego. Jak łatwo policzyć, zgłosiło się 9 graczy. Turniej podzielony zostanie na 3 rozgrywki. Finalista zagra ze mną. Pary przeciwników będą wybierane drogą losowania. Proszę o odczytanie porządku pierwszej rozgrywki.
Ksio! Phineas i Tim Knot. Patrick Hazelnut i Harald Fetterbuns. Gerwald z Rivii i Bernard Tule.
No proszę, ale się złożyło.
Bramble Frutenstroch i Madame Sasza. Wspaniale.
Życzę wszystkim przyjemnej rozgrywki.
Miau.